Piłkarze Młodzika Radom i Legii Warszawa zmierzyli się dziś w meczu o Mistrzostwo Mazowsza w kategorii do 16 lat. Obie drużyny wygrały swoje grupy ligowe i w wyniku losowania do finału doszło na boisku w Radomiu. Mecz był raczej wyrównany, choć widać było, że zawodnicy Legii są bardziej pewni siebie. W drugiej połowie warszawiacy uzyskali sporą przewagę. Defensywa gospodarzy trzymała się jednak dzielnie. W ostatnich minutach gra się wyrównała i kiedy radomianie próbowali atakować, Legia skontrowała. Tak padła jedyna bramka.
Po podaniu mojego kolegi Mikołaja Napory uderzyłem piłkę prawą nogą, no i wpadła.
Ale już jak biegłeś do tej piłki, to czułeś, że będzie gol?
Tak.
Zaraz po meczu odbyła się dekoracja finalistów. Srebrne medale dla piłkarzy z Młodzika.
Cieszę się, że chłopcy podjęli rękawice, nie przestraszyli się wielkiej Legii, pokazali, że nawet w Radomiu, czy w Radomiu, no nie tyle nawet, ale że w Radomiu można stworzyć fajną drużynę, fajny zespół, gdzie tylko trzeba po prostu trochę pracy włożyć i walczyć jak równy z równy, tak, z najlepszymi w Polsce na Mazowszu.
Legia była faworytem, ale zwycięstwo nie przyszło jej łatwo.
W pierwszej połowie była taka gra głównie w środkowej strefie boiska, było dużo walki. Ja byłem niezadowolony z tego, co zaprezentowaliśmy w pierwszej połowie. W drugiej połowie przyspieszyliśmy tempo gry, było więcej ruchu w środkowej strefie i to determinowało grę, że było więcej klarownych okazji.
Mecz pokazał, że w Radomiu nie brakuje talentów. Ich postawa napawa optymizmem.
Spotkanie naprawdę było bardzo emocjonujące i stało na dobrym, wysokim poziomie. Mam nadzieję, że to jest początek tej dobrej piłki w wykonaniu młodzieżowej, a później seniorskiej. No, Radom stać na to, aby te zespoły grały naprawdę w najwyższej klasie rozgrywkowej.
Uczniowski Klub Sportowy Młodzik powstał przy Publicznej Szkole Podstawowej nr 18. Trener Tomasz Dziubiński ma już plan przygotowań do nowego sezonu. Piłkarze Broni rozegrają 6 sparingów. Pierwszy szkoleniowiec zaplanował na 16 lipca. W tym dniu Broń zagra w Radomiu ze Zwolenianką Zwoleń. Potem podopieczni Tomasza Dziubińskiego zmierzą się jeszcze z Oskarem Przysucha, Wisłą Puławy, Krzeą Ostrowiec Świętokrzyski, Energią Kozienice i Granatem Skarżysko-Kamienna. Broń wznowi treningi 10 lipca. W niedzielę zakończenie rozgrywek w A-klasie. Radomskie drużyny zajęły bezpieczne miejsca w tabeli. W ostatniej kolejce Centrum Radom wystąpi na wyjeździe i zmierzy się z KS Jastrząb. Natomiast Zamłynie Radom zagra na własnym boisku przeciwko Gryfii Mirów. Początek wszystkich spotkań o godzinie 16. Koniec sezonu także w B-klasie. Jedyny radomski zespół w tej klasie rozgrywek będzie miał trudną przeprawę. Cech zagra bowiem na wyjeździe z liderem Strażakiem Wielogóra. W tym zespole grywa Michał Żeromiński, znany w kraju pięściarz zawodowy. Początek spotkania w niedzielę o godzinie 16. Drugi zespół Rosy ma już wakacje, ale nie wszyscy zawodnicy mogą odpocząć od koszykówki. W towarzyskich meczach juniorów do 20 lat reprezentacji Polski i Rumunii wystąpili trzej gracze Rosy. Mowa o Danielu Szymkiewiczu, Jakubie Schenku i Filipie Zegzule. Polacy wygrali oba mecze. Pierwszy 98-48, drugi 63-43.
Konrad Fryze nie miał sobie równych w ogólnopolskim turnieju klasyfikacyjnym, który odbył się w Sopocie. To zwycięstwo tym cenniejsze, że turniej zaliczony był do tzw. Super Serii Kadetów. W finale zmierzyło się dwóch zawodników radomskiego klubu tenisowego Return. Konrad Fryze pokonał Marcina Skowrońskiego w trzech setach 6-4, 4-6, 7-5. W turnieju deblistów zwyciężyła para Konrad Fryze-Marcin Skowroński.